Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Tam zieloni wszyscy.
Nas astrologów w pałacu słyszał. Orszak zwołałem. Chcemy oddać pokłon Panu Najwyższemu, tu gdzieś w okolicy dziś nam narodzonemu. On królestwo miłości wśród ludzi zbuduje, a ja mu w darze złoto ofiaruję. Czy wiesz, królu Melchiorze, gdzie on się znajduje?
Głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć oddali.
A witając zawołali wielkiej radości, wielkiej radości.
Przechodzimy na prawą stronę jezdni.
Prosimy na prawą stronę jezdni.
Na ciebie, króle prorocy, czekali aż tej nocy, nam się objawi, nam się objawi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
A witaj, władco, dar nam dany, 4000 lat wyglądamy. Na ciebie, króle prorocy, czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
Jesteśmy waszymi stróżami, do Betlejem chodźcie z nami. Niebiescy żołnierze każdy duszy strzeże. Nadszedł czas zbawienia, pora nawrócenia. Spójrz odważnie wkoło, zaufaj aniołom.
Królowie przybyli do Jezusa trąbą.